Hej, z tej strony Ania. Dziś odcinek o apteczce. Cześć, dzień dobry. Pokażę Wam dziś zawartość mojej apteczki na sezon kajakowy, który mam nadzieję w końcu nadejdzie. Ja stwierdziłam, że jest to świetny czas, żeby przejrzeć zawartość swojej apteczki i zobaczyć, co tam właściwie się znajduje i uzupełnić ewentualne braki. Ja apteczkę, jak i wszystko, co się w niej znajduje, zamówiłam online, a na koniec tego filmu przygotowałam Wam jeszcze dwie ciekawostki. Prosto z wojska. Zapraszam! Moja czerwona apteczka w całości wykonana z poliestru o wymiarach osiemnaście na szesnaście na, no powiedzmy siedem centymetrów. Bardzo łatwy dostęp do tej apteczki. Jeden zamek, który szybko otwieramy i już jesteśmy w apteczce. I tutaj trzy przegródki otwierane i jedna taka duża kieszeń z siatką. I ta siatka jest super, ponieważ od razu widać, co znajduje się w tej dużej kieszeni. Ale zaczynając od lewej, ja tutaj mam w tej pierwszej kieszeni materiały opatrunkowe. Plastry duże, troszkę mniejsze i jałowa gaza. Ta, która znajduje się w apteczce, jest zamknięta, ale już Wam zaraz pokazuję, jak wygląda taka jałowa gaza. I jak widzicie, no to jest już całkiem spory kawałek opatrunku. To bardzo dobrze posłuży do zatamowania takiego już większego krwawienia. Zdecydowanie bardziej chłonna jest ta jałowa gaza niż plaster. Plasterki u mnie wodoodporne w każdej ilości. To jest tak naprawdę rzecz, która przydaje się najczęściej w apteczce, dlatego warto jest ich mieć całe mnóstwo. Maseczka do sztucznego oddychania. Maseczka ma zapewnić nam bezpieczeństwo i komfort. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy poszkodowanego, który ma jakiś uraz w obrębie twarzy czaszki albo zwymiotował. Myślę, że zdecydowanie łatwiej podjąć decyzję o wykonaniu tych wdechów ratowniczych, jeżeli mamy taką prostą nawet maseczkę. Ta wystająca część to miejsce, które wkładamy poszkodowanemu do jamy ustnej, a ta część jest nasza i tutaj wykonujemy właśnie wdechy ratownicze, a folia nas chroni. Dalej opatrunki. Tutaj opaska dziana podtrzymująca, czyli po prostu bandaż, a tutaj opaska elastyczna.
Stripy. Stripy to są szwy w plasterku. Też bardzo przydatna rzecz, na każdym wyjeździe kajakowym praktycznie używa się tych stripów. Stripy mają za zadanie zbliżyć do siebie brzegi rany, co w konsekwencji spowoduje, że blizna, która powstanie, będzie mniejsza i bardziej estetyczna. Ich działanie jest bardzo proste, wystarczy zbliżyć do siebie te brzegi rany i tutaj nakleić plasterek. Warto tylko pamiętać o tym, że one są w ogóle nieodporne na nasączenie, czyli jeżeli mamy taką wilgotną ranę, czy też duże krwawienie, no musimy ją najpierw osuszyć, żeby użyć tych stripów. Gaziki nasączone alkoholem, też cały wachlarz. Ampułki z solą fizjologiczną, to przydaje się do przepłukiwania ran, przepłukiwania oka. Kolejnym opatrunkiem, który mam w swojej apteczce, jest Codofix. To jest super rzecz na takie problematyczne miejsca jak głowa, łokieć, gdzie opaska elastyczna nam się zsunie prawdopodobnie. I to jest taka elastyczna siatka, którą docinamy na kształt, jaki potrzebujemy i zakładamy na głowę, rolując tutaj ten wolny brzeg i tutaj wkładamy gazę jałową, no i już mamy zabezpieczony łuk brwiowy i nie sunie nam się to, jest bardzo stabilne. To taka kontrowersyjna rzecz, koc ratunkowy, folia N R C. Używamy folii, gdy chcemy naszego poszkodowanego albo ogrzać, albo go schłodzić. Jeżeli chcemy go ogrzać, ustawiamy złotkiem do słońca. Jeżeli chcemy go schłodzić, na przykład mamy jakieś rozległe oparzenie, no to wtedy ustawiamy tą srebrną częścią do słońca. Natomiast trzeba pamiętać, że to jest folia, to nie jest magia, <laughs> dlatego <laughs> musimy naszego poszkodowanego zawinąć w tą folię, yy, owinąć go jak takiego naleśnika, żeby pomiędzy nim a folią powstała warstwa powietrza, która będzie mogła się nagrzać, bo jeżeli tak po prostu narzucimy ten koc ratunkowy na człowieka, który leży na zimnej, wilgotnej ziemi, no to powiedzmy sobie, że absolutnie nic mu to nie da. I to już ostatnia kieszeń, największa, i zobaczymy, co tutaj się znajduje. Ja w pierwszej kolejności wyciągam nitrylowe rękawiczki. I to tak naprawdę byłaby rzecz, którą ja w ogóle w pierwszej kolejności wyciągnęłabym z mojej apteczki, bo to jest mój komfort, moje bezpieczeństwo, a także bezpieczeństwo osoby, której udzielam pomocy i warto jest mieć co najmniej kilka par w swojej apteczce.
Octenisept na odkażenie skóry i błon śluzowych. Nożyczki. Opatrunki, Codofix, ale też niestety kurtka kajakowa i wszystkie inne rzeczy, które musimy przesiąść, żeby dostać się do naszego poszkodowanego. Przylepiec, no to jasna sprawa, opatrunki oczywiście. Chusta trójkątna. Chusta trójkątna to jest kawałek bawełny w kształcie trójkąta i używamy jej w takim postępowaniu przedszpitalnym po urazie kończyny górnej, chcąc zabezpieczyć i unieruchomić tą kończynę górną po złamaniu czy zwichnięciu. Zwróćcie też uwagę, że jest to naprawdę całkiem spory kawał bawełny i może się też przydać w takich masywnych krwawieniach, żeby zrobić opatrunek. Jeżeli już mówimy o opatrunku, to tutaj mam takie dwie ciekawostki i pierwszą z nich jest opatrunek indywidualny wodoszczelny. To jest opatrunek wykorzystywany pierwotnie w wojsku. Opatrunek ten składa się z takich dwóch chłonnych tamponów i opaski elastycznej. W wojsku wykorzystywany był głównie do ran postrzałowych, żeby jednym tamponem zabezpieczyć ranę wlotową, a drugim wylotową i związać to wszystko tym opatrunkiem elastycznym dookoła. Ja kupiłam ten opatrunek z taką myślą, że jeżeli faktycznie będę musiała zareagować na jakieś masywne krwawienie, to to jest zapakowane próżniowo, szybko otwieram, robię taki wstępny opatrunek i daje mi to kilka chwil na ustalenie jakiegoś dalszego postępowania, na zastanowienie się, a nie wiecie, tutaj kurczę, o cholera, gdzie jest moja gaza, gdzie jest moja opaska elastyczna, no to by znowu za długo trwało, więc to jest taki mój pomysł na szybkie zadziałanie na taką sytuację. Kolejną rzeczą do zatamowania takiego masywnego krwawienia jest opatrunek hemostatyczny. Jest to piętnaście gramów granulek, które wsypujemy do rany. Stosujemy Celox przy takich zagrażających życiu krwawieniach i w trudno dostępnych miejscach jak szyja czy pachwina, w miejscach, które trudno ucisnąć. Ostatnią rzeczą, którą mam w mojej apteczce, jest taka czerwona saszetka i to jest mój patent na wożenie moich leków w apteczce, bo to jest apteczka pierwszej pomocy, czyli przynajmniej w teorii każdy powinien mógł jej użyć i ja chcę uchronić te osoby, które może będą pod wpływem dużego stresu czy emocji, żeby one przypadkowo nie zastosowały któregoś z moich preparatów. Jakie tutaj są głównie leki przeciwbólowe, ale też kwas acetylosalicylowy. Ok, ja bardzo dziękuję i pa pa!